Witam wszystkich serdecznie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj jesteśmy przy zaporze wodnej w Pilchowicach, która znajduje się na rzece Bóbr. Dzisiaj trochę historii, ciekawostek i współczesności o tym miejscu. Zapora wodna w Pilchowicach jest ogromnych rozmiarów. Jest to druga co do wielkości zapora wodna w Polsce po zaporze w Solinie. Ma 270 metrów długości korony i 62 metry wysokości. Jej wymiary prawie dokładnie odpowiadają wymiarom Titanica. I tak samo jak Titanic została oddana do użytku w roku 1912. Jednak zacznijmy od przyczyn powstania tego obiektu. Dlaczego akurat tutaj? Oto jego ciekawa historia. Pod koniec XIX wieku doszło do jednej z największych w historii klęsk żywiołowych w Karkonoszach i na Dolnym Śląsku. Historia rozpoczyna się początkowo zwykłym, normalnym, deszczowym ostatnim tygodniem lipca roku 1897. Tygodniem jak wiele innych. Początkowo słabe opady deszczu nie wróżyły niczego groźnego, tym bardziej, że po kilku dniach normalnych opadów deszcze przestają padać. Jednak 28 lipca znowu zaczyna kropić, by wieczorem nasilić się. Z każdą kolejną godziną deszcz staje się coraz bardziej intensywny, ale prawdziwy kataklizm następuje dopiero w nocy z 20 na 30 lipca, kiedy to doszło do gwałtownego oberwania chmury. Skala opadów jest niewiarygodnie wielka. W Górach Izerskich spadło aż 345 mm deszczu, co jest wynikiem wręcz niewiarygodnym. I gdyby nie brać pod uwagę jakichś wysokich partii Alp, to mamy do czynienia z dobowym europejskim rekordem opadów. Te 345 mm deszczu w Izerach oznacza, że na każdy pojedynczy metr kwadratowy spadło 345 litrów wody. W innych niektórych partiach gór na każdy metr kwadratowy powierzchni zanotowano 120-150 litrów wody. Obliczono, że tylko w samym dorzeczu Łomnicy i Jedlicy spadło 20 milionów metrów sześciennych wody deszczowej. Stan wód na Bobrze podniósł się aż o 5 metrów. Wezbrane rzeki szybko wystąpiły ze swoich koryt. Ucierpiało wiele miejscowości. W Jeleniej Górze Bóbr utworzył szerokie rozlewisko. Przy ulicy Grunwaldzkiej woda sięgała pierwszego piętra. Wiele niżej położonych domów było zalanych po sam dach. W Kowarach zniszczonych zostało wiele domów, a rzeka utworzyła sobie nowe koryto, niszcząc wszystko, co było po drodze. Karpacz przez kilka dni nie miał połączenia ze światem. Ucierpiały również Piechowice, Łomnica. We Wleniu woda zalała ratusz i kamienice okalające rynek. W wyniku powstałej powodzi doszło do katastrofy mostu kolejowego w Gryfowie Śląskim. W Leśnej w wyniku rozlania wód powstało jezioro, zatapiając domy po sam dach.
Gwałtownie przelewająca się woda przez wąskie szczeliny, wąwozy i koryta uczyniła ogromne spustoszenie poprzez wyrwane bloki skalne, pnie drzew i fragmenty murów. Powódź sparaliżowała niemal kompletnie komunikację, przerwała wiele połączeń telefonicznych. Po stronie czeskiej było jeszcze gorzej. Łączna liczba ofiar według różnych źródeł wynosiła od 120 do 135 osób. Straty materialne później oszacowano na 18 milionów marek po stronie śląskiej i 7 milionów guldenów po stronie czeskiej. Ciekawostką jest to, że dokładnie 100 lat później nastąpiła w Polsce tzw. powódź tysiąclecia. Obie powodzie były niszczące, różniły się jednak tym, że w roku 1997 deszcze padały dłużej i bezpośrednią przyczyną powodzi były kilkudniowe opady. Inaczej niż 100 lat wcześniej, kiedy główny opad nastąpił w ciągu jednej nocy. Największe dobowe opady w roku 1997 były na poziomie 230 mm, czyli o 1/3 mniej niż w trakcie powodzi z roku 1897. Tak duże straty nie mogły być obojętne dla ówczesnego Cesarstwa Niemieckiego. Już na początku roku 1900 Niemcy wyciągnęli wnioski z poniesionych strat i przystąpili do odważnego projektu przeciwpowodziowego w zachodnich Sudetach. Prace miały iść w kilku kierunkach, m.in. budowy kilku zbiorników retencyjno-przeciwpowodziowych, w tym największy właśnie tutaj, w Pilchowicach. Miejsce budowy wybrano nieprzypadkowo. Kształt terenu okazał się najdogodniejszy do budowy w tym miejscu zbiornika wody. Z obu stron otaczają go wzgórza. Z jednej strony mamy górę Zamkową, a z drugiej strony górę Korzec, które mają po około 300-400 metrów nad poziomem morza. Wystarczyło więc między wzgórzami zbudować zaporę na niżej biegnącej rzece Bóbr, by przestrzeń między wzgórzami zapełniła się wodą, ale budowa nie była taka prosta. Zapora w Pilchowicach powstała jako druga zapora po zaporze w Leśnej. Jednym z głównych architektów był profesor Otto Intze, który zaprojektował 40 podobnych obiektów. W latach 1902-1903 trwały początkowe prace geologiczne, które miały przygotować teren do budowy. By móc swobodnie budować zaporę na osuszonym terenie, bo pamiętajmy, że dołem płynęła cały czas rzeka, na początku 1904 roku wydrążono prawie 400-metrową sztolnię w Górze Zamkowej. Po wydrążeniu sztolni na rzece wybudowano dwie grodzie, takie mini zapory, które miały skierować nurt rzeki do sztolni. Rozwiązanie takie umożliwiło osuszenie i oczyszczenie placu budowy aż do litej skały, na której miał powstać fundament zapory. Ta jedna mini zapora istnieje do dziś i znajduje się pod lustrem wody. Łącznie z pracami prowadzono także budowę linii kolejowej wraz z mostem i stacją kolejową, które miały być wykorzystywane przy budowie zapory, ale także miały być eksploatowane po zakończeniu budowy. Koszt budowy linii kolejowej miał się zwrócić później, m.in. poprzez transport węgla kamiennego z Wałbrzycha.
Wybudowano także stolarnie, tartaki, kamieniołomy, warsztaty mechaniczne. Dla robotników postawiono baraki, mieszkania, kawiarnie, a nawet kasyno. W czasie największego zaawansowania prac przy budowie pracowało 750 robotników, w tym główna siła 200 fachowców z Włoch i Austrii. Po przygotowaniu terenu i infrastruktury przystąpiono do budowy korpusu korony. W czerwcu 1908 roku wmurowano kamień węgielny pod budowę. Od samego początku wszystkie prace były prowadzone bardzo szybko i intensywnie, ponieważ liczono się z możliwością wystąpienia powodzi już w trakcie budowy. I faktycznie takie problemy występowały. Do pierwszej powodzi doszło już w roku 1906, która opóźniła budowę na kilka miesięcy, ale okazała się nie aż tak bardzo szkodliwa. W sumie prace budowlane były przerywane kilkukrotnie przez wezbrane wody. Można powiedzieć, że większość prac wykonano tylko siłami ludzkich mięśni. Przy budowie nie posiadano urządzeń elektrycznych, wspomagano się tylko i wyłącznie jakimiś prostymi maszynami parowymi. Większość prac została wykonana przy użyciu kilofów, taczek, ręcznych pił. Dziś z perspektywy czasu jest ten wyczyn szczególnie wart docenienia. Po 4 latach od wmurowania kamienia węgielnego konstrukcja była już gotowa i można było przystąpić do napełniania zbiornika wodami Bobru. Koszty budowy zapory wynosiły 8 milionów marek i były czterokrotnie większe od sztandarowej śląskiej budowy początku XX wieku hali stulecia we Wrocławiu. 16 listopada 1912 roku nastąpiło oficjalne uroczyste otwarcie, na które przyjechał sam cesarz Wilhelm II. Pierwsza próba dla nowej zapory nastąpiła już podczas powodzi w roku 1915. Podczas niej poziom wody w zbiorniku gwałtownie wzrastał, aż nastąpiło jego przelanie przez kaskadę widoczną za mną. W późniejszych latach dorobiono do niej specjalnie wielkie stopnie przypominające schody, by wyhamowywać impet upadającej ogromnej ilości wody. Już podczas pierwszej powodzi w roku 1915 dzięki zaporze udało się zmniejszyć falę powodziową i można było mówić o skutecznym działaniu całej konstrukcji. Od tego momentu zapora dzielnie stawia czoła większym i mniejszym powodziom. W czasie tej w roku 1977 wody jest tak wiele, że zaczyna się przelewać przez koronę zapory, na której właśnie jestem, po drodze, na której poruszają się piesi i samochody.
W trakcie tzw. powodzi tysiąclecia w roku 1997 zapora w Pilchowicach musiała zmierzyć się ponownie z ogromną ilością wody. W trakcie kulminacji powodzi blady strach padł na mieszkańców Doliny Bobru. Niektóre relacje i wspomnienia mieszkańców mówią o tym, że konstrukcja aż trzeszczała w swoich posadach. Pomimo tego zapora wytrzymała, powstrzymując ponownie kolejne zagrożenie. Po osadzeniu zapory między wzgórzami powstało sporej wielkości jezioro zaporowe. Ma ono 6 km długości, powierzchnię 240 hektarów. Jezioro ma za zadanie gromadzenie nadmiaru ilości wody w czasie występowania intensywnych opadów. W czasie normalnego funkcjonowania pełni również funkcje rekreacyjne. Maksymalna ilość wody, jaką pomieścił zbiornik, to 52 miliony metrów sześciennych wody i było to w trakcie powodzi w roku 1938. Równie duże ilości wody gromadził w trakcie następnych powodzi, łącznie z tą w roku 1997. Projektanci oprócz zapobiegania powodziom zapragnęli także wykorzystać potężną moc spiętrzonej wody w jeziorze Pilchowickim. W tym celu przy zaporze została zbudowana elektrownia wodna. Elektrownia początkowo została wyposażona w 5 turbozespołów z turbinami Francisa firmy Voith napędzających generatory. Rozbudowana w roku 1921 osiągnęła łączną moc 7,5 MW, chociaż w porównaniu do elektrowni przy zaporze wodnej w Solinie 200 MW albo do elektrowni cieplnej w Bełchatowie 5000 MW nie wydaje się to wiele, jednak pamiętajmy, że obiekt powstał ponad 100 lat temu, kiedy zapotrzebowanie na prąd nie było tak ogromne. Obecnie elektrownia jest częścią zespołu elektrowni wodnych Jelenia Góra. Dziękujemy Wam wszystkim za uwagę. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, a także do odwiedzania naszego portalu Elomaps, portalu o ciekawych miejscach. Żegnamy się z Wami spod zapory wodnej w Pilchowicach, która stanowi niewątpliwie niemałą atrakcję turystyczną. Zapory, która już od ponad 100 lat chroni okoliczne tereny i miejscowości Doliny Bobru. Trzymajcie się, cześć!